Niskie ceny nie mają narodowości. Do soboty dorodny polski filet z piersi kurczaka tylko piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Delikatesy Centrum dla wszystkich kibiców niskich cen.
Pierwszy zarost. Pierwszy makijaż. Pierwsze dramaty. Czas na pierwszy Medispirant. Medispirant mineralny to skuteczna ochrona przed potem i przykrym zapachem dla dzieci i młodzieży. Zawiera bioaktywny ałun i pielęgnujący olejek bawełniany. Naturalnie najlepsze dla delikatnej skóry. Medispirant mineralny działa od pierwszego użycia. Zdaje egzamin w każdej sytuacji. Medispirant. Bez potu na dobre.
Każdą dobrą chwilę może przerwać migrena. Dlatego gdy czuję jej pierwsze objawy, nadwrażliwość na światło, dźwięk, nudności czy silny ból, biorę A P A P Migrena, specjalistyczny lek, który zatrzymuje ostry napad migreny już przy pierwszych objawach. Ulga przychodzi w trzydzieści minut.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Migrena? Działaj natychmiastowo z A P A P Migrena.
Zapniesz mnie? Coraz mniejsze te emki robią.
Chyba za dużą wagę przywiązujesz do rozmiaru.
Łatwo ci mówić, bo wyszczuplałaś. To po to bierzesz ten swój Hepaslimin?
Nie, nie po to. Biorę Hepaslimin, bo doskonale wspomaga pracę wątroby.
Ale jeszcze wspiera metabolizm tłuszczu i prawidłową masę ciała.
Mm, to tylko taki dodatek.
Dodatek na wagę złota. Od dzisiaj biorę Hepaslimin.
No to od razu lepiej weź Eskę.
Hepaslimin w trosce o wątrobę i szczupłą sylwetkę.
Kibicuj z nami w oficjalnych strefach kibica. Zalegalizuj swój pokaz w pubie, barze, restauracji czy strefie na świeżym powietrzu tylko na licencję T V P kropka P L.
Witam. Teraz nie mogę rozmawiać, bo smacznie śpię. A to dlatego, że wieczorem biorę Valerin Sen. Tabletki Valerin Sen o naturalnym składzie ułatwiają mi zasypianie i wspomagają spokojny sen bez wybudzeń przez całą noc. Odzwonię rano, kiedy wstanę wyspana i wypoczęta.
Cześć, dzwoniłaś?
Nic takiego, po prostu nie mogłam spać.
Mam dla ciebie dobrą radę. Valerin Sen.
Valerin Sen i Valerin Sen z melatoniną. Zdrowa dawka snu.
Hej, a co ty tu robisz?
Idę do apteki.
Do apteki? A co się dzieje?
Łapią mnie skurcze. O, ty pewnie będziesz wiedziała. Muszę kupić jakiś magnes.
Jakiś magnes może nie wystarczyć. Kup Neomag Skurcz, bo przyda ci się jeszcze potas, a dodatkowo masz też witaminę B sześć.
I to wszystko jest w tym Neomagu?
Tak, komplet składników w jednej tabletce. A do tego Neomag Skurcz jest u nas w aptece w świetnej cenie.
Super! Idę po Neomag. Dzięki za poradę.
Neomag Skurcz. Więcej niż magnes. Bakterie gromadzą się w jamie ustnej.
Skuteczna formuła Colgate Total pomaga usuwać nagromadzone bakterie, by zachować zdrowy uśmiech i zapewnić codzienną ochronę. Colgate Total. Skuteczniejsza ochrona dla zdrowia jamy ustnej.
Znowu niedomyte naczynia? To się zdarza, gdy używasz twardej tabletki do zmywarki. Dlatego zamień tabletkę na innowacyjną kapsułkę Finish Ultimate Plus, która rozpuszcza się szybciej i ma trzykrotną moc czyszczenia, co zapewnia naprawdę czyste naczynia, bez konieczności domywania. Finish Ultimate Plus. Najlepsze rezultaty zmywania.
Zauważasz u siebie zmarszczki. Obawiasz się, że będzie ich więcej? Sięgnij po Labotek Skin tabletki, bo zmarszczki powstają w głębszej warstwie skóry, gdzie kremy nie docierają. Tabletki Labotek Skin dostarczają od wewnątrz kwas hialuronowy, koenzym Q dziesięć, kolagen oraz retinol. Labotek pomaga zachować skórze młody wygląd. Wystarczy jedna tabletka dziennie, by skóra była mocna, gładka i sprężysta. Labotek Skin. Pokonaj zmarszczki od wewnątrz.
Lidl. Najtańsze.
I to już po raz siódmy. Według Faktu spośród czterech badanych podmiotów koszyk dwudziestu ośmiu podstawowych produktów jest najtańszy w Lidlu. W Lidlu taniej niż w Biedronce. I to już siódmy raz w tym roku.
Z wiekiem zmieniam się ja i moje ciało. Mam obrzmiałe nogi, wystający brzuch, wahania wagi i nastroju.
Przyczyną może być nadmiar wody w organizmie, ale wywołany innymi czynnikami niż wcześniej. Sięgnij po Hydrominum czterdzieści plus, które wspomaga usuwanie nadmiaru wody u kobiet dojrzałych. Hydrominum czterdzieści plus pomaga poprawić sylwetkę i utrzymać uczucie lekkości nóg. Dodatkowo wspiera regulację aktywności hormonalnej.
Teraz wyglądam i czuję się lepiej.
Hydrominum czterdzieści plus.
Najlepsze polskie filmy dokumentalne.
Da, da, da.
To był Mieczysław Fogg.
Niezwykli bohaterowie.
Była pierwszą Polką na Everestie.
Ważne historie.
Mam pretensje do dwóch nieboszczyków, do Stalina i do Hitlera.
I świat, który nas otacza.
Dziś Ukraina, jutro Tajwan.
Jednak widzę w tym jakiś sens.
T V P Dokument. Widzisz więcej.